Ciebie, także wake me up, it's here you go, go, it's in Minecraft Lama Adventure go. Cześć, lubisz tańsze gry? No to zajrzyj do pierwszej linijki opisu, a także użyj kodu cyfer, a będziesz miał 3% zwrotu. Także siemano, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie tym jakże wspaniałym wstępem w kolejnym odcinku Lama Adventure razem z Lee. I am.
O, dzień dobry.
Dzień dobry, to jest odcinek numer...
15?
Tak, <laughs> dokładnie, 15, bo ostatnio był 13, u mnie, u ciebie był 14, także no. Pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, jeśli tą serię uwielbiacie i chcecie, żeby ona była dalej prowadzona przez nas, także łapa w górę, słuchajcie, i wpadajcie do Liaja, bo w sobotę odcinek u niego i tym razem pewnie nie wal mi wajchę, dobre. Tym razem na pewno nie napiszę, że odcinka nie ma, he? He? Jak zbejtował?
No, to było, przepraszam, zwaliłem, zapomniałem, że nagrany mamy i ja takie kurwa, nie mam czasu nagrać odcinka i nagle, o, ej, ale ja mam, bo wiesz co, bo miałem w innym folderze, to oj, ciul tam.
<laughs> O, to wszystko wytłumaczone. Słuchajcie, dzisiaj będziemy trochę ogarniać nasze mieszkanko, żeby magazyn powoli szykować.
Ty, patrz, to działa.
Co?
<laughs>
No stary, przecież to tak zawiesiłeś <laughs> ostatnio. Polecam bardzo poprzedni odcinek Liaja, jeśli nie wiecie, o co chodzi z lampą RGB. Czyli red, green, yellow, lama.
Dokładnie.
<laughs> Tak, to...
Bardzo fajnie działa, nieważne, że to jest w ram... Tak miało być, okej?
Nieważne, tak miało być, słuchajcie.
Tak? Dobra, dawaj te podziemie.
Ała.
Ła! Ty, co mnie tak zabolało?
I dzisiaj będziemy ogarniać. Nie wiem, ja spadłem, ty spadłeś?
To ty żeś na mnie skoczył?
Ty, czekaj, stój tak, stój tak.
Skoczyłeś na mnie.
Stój, stój, stój.
Nie, teraz nie, ale ty, ale to tak wyglądało, tak jakbyś ty na mnie zeskoczył po prostu mi na łeb i mi...
Teraz się nie zabolało.
Nie wiem, dobra, kopnął mnie po prostu i tyle, no i udaje, że tematu nie ma.
Ja nie wiem, no, nieważne, słuchaj, musimy ten... No bo nie ma tematu. Tak, w ogóle...
Atakuje mnie.
Słuchaj, ja myślę sobie tak, trzeba by otworzyć portal do Netheru, bo nie pamiętam, gdzie mamy tamten. Tamten jest gdzieś w wiosce, nie?
Ja mam go, kurde, zapisanego, panie, normalnie portalowo, teleporto i ja jestem przy portalu, o już, no, widzisz?
On jest w wiosce, tak? Dobrze kojarzę? Okej, dobra, to ja się TP, cyferkowy, liaipl. Dobra, mi zlagował.
Ja ci mówiłem, że to się przyda, kurczę.
Słuchaj, ja myślę tak, idziemy po glowstone, bo będzie trzeba robić oświetlenie w naszej hacjendzie, także dawaj mnie tu.
<laughs>
Wow, wow.
Kurczę, szkoda, że nie mam silk toucha.
Nie, to tam nieważne.
Się przydał.
To tam nieważne, to tam szczegóły, szczegóły, dobra. Trzeba więc tak, chodzimy oczywiście po blokach mięsa, także najsmaczniejsze bloki ever.
Om nom nom.
I tak sobie rozkminiam, bo tu...
Ale bym zjadł.
O, tu widzę tego, tu widzę, kurczę. Takie keto nether. <laughs>
<laughs>
Takie, wiesz, tuściutki nether, wiesz. <laughs>
No, dajcie mi ekwipunek. To, dziękuję. No, już, puśćcie mnie. No, zaraz do lawy wejdę i się zdenerwuję. Proszę mnie wypuścić.
Patrz, Liaj, Liaj, patrz co robię, podlewam lawę.
Dziękuję.
<laughs>
Czekaj, to nie... Ty, bo ja... Aha, dobra, bo ja lekternę zabrałem.
Ale tam glowstone'a jest dużo, dobrze, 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 dobrze.
No hopie, trzeba pozbierać, bo trzeba, wiesz, porobić lampy inne takie do naszego domu. Także czekaj, bieremy sobie tu.
Yeah!
What? A dobra, zapomniałem o tym, że tyldę mamy. Ta tylda jest kurczę straszna.
<laughs> I 2,5 staka proszku będzie. A ile tego glowstone'a w ogóle potrzebujemy?
Nice. Nie wiem, no tak żeby było, czekaj, bo te solium wiem, że nam się przyda, bo ono, z tego co teraz się dowiedziałem, ono chyba jest z Inferium też do użytku, do jakichś craftingów, także pozbieram, bo będą później craftingi różnych rzeczów, także bierę to. I dobra, musimy tak pozbierać, wiesz co, żeby mieć na oświetlenie magazynu i w razie ewentualnie czego, co ten maszynowni jakiejś późniejszej, bo będzie trzeba jetpacki se porobić w końcu, nie? Bo ja, kurczę, powiem ci, czekam, jeb pack, zrobimy se i tu zrobimy se, hopie, normalnie, najpierw będzie trzeba wooden jetpack <laughs> zrobić, czyli będziemy
Drewniany jetpack? Jak ty chcesz tym latać?
Nie wiem, stary, ale to jakby nie mój problem. O Jezu, ile basic coili będzie trzeba porobić. Dobra, ale to jest jakby problem na później. Ała! Korzenie netheru mnie uderzyły. W ogóle, wleciał nasz odcinek z netheru.
Ła! Ła! A! Jezu!
<laughs>
Halo, Tylda mnie oszukała. Ty, bo ja miałem wykopać glowstone, a on mi wykopał netherrack od razu.
No. Nie wiem, a może wiesz co, przekopałeś za szybko.
Aha, może.
Bo pamiętaj, że to się szybko, szybko kopie.
Jezu, się przestraszyłem.
By the way, słuchaj, przypomniałem sobie w ogóle ostatnią rzecz, że na poprzednim odcinku weszliśmy do Netheru wtedy.
O.
W sensie na tym odcinku, co weszliśmy do Netheru, nie na poprzednim. I wiesz co jest najlepsze?
No.
Wyszedł snapshot ten z update'em Netheru. W tamtym momencie.
Aha, no.
I kurczę, strasznie fajny jest ten w ogóle. Ty nie wiem, czy grałeś już na... W sensie chyba zwiedziłeś, co się stało, Liaju? Czy taki...
Ametystowy kilo mi pękł.
Słuchajcie, palimy znicz nawet z nowego kilofu.
Proszę zostawić świeczuszkę dla mojego killa, taki fajny był. Ale dobrze, mam diamentowy jeszcze.
A taki młody. Taki młody był, taki nieociosany jeszcze można było nim tyle wykopać.
Czekaj, a ja nie mam w plecaku. Ja mam w plecaku 4 ametystu, to se zrobię nowy. Tylko tamten był zenchantowany, no.
Panie, to spokojnie, to się zrobi, będzie kolejny enchantowany i tak dalej, nie ma problema. Zrobi się, dobra, czekaj, bo ja coś tam słyszę. Dobra, ja się w ogóle dzisiaj cieszę, bo dzisiaj nikt nie wierci, nikt nie puka, kurczę, w końcu.
A pukali ci?
No człowieku, normalnie to ja powiem ci, że... Ty, a jeszcze...
Może mieli coś do sprzedania na przykład.
Pokaż mi swoje towary.
Może coś z nowego sklepu. Ty masz... Nie, ty masz jeszcze sklep. Ty masz sklep? Nie, nie.
Nie, sklep powstaje, więc jeszcze niedługo. A może?
Ty, to tak przedpremierowo, wiesz, u sklepu Cyfera normalnie...
Tak.
Właśnie, ej, tak się nieraz zastanawiam, jak się mówi, cyfera czy cyfra?
Wiesz co, uzgodniliśmy, że sam tego nie wiem, więc wszyscy mówią, jak im wygodniej.
Okej.
Jak ktoś chce, to może liczber nawet do mnie mówić.
<laughs> Liczber.
Też takie odmiany były, że do mnie ktoś liczber mówił, więc easy, easy, chill, chill, <laughs> że tak powiem. Dobra, mam chyba wystarczająco.
O.
Trzeba wrócić teraz, trzeba wracać do portalu teraz, bo będziemy musieli zrobić ten magazynę, magazynę. W ogóle słuchajcie, bo było masę komentarzy, że ej, weźcie, nagrywajcie to częściej, ej, weźcie, nagrywajcie dłuższe odcinki. Ja mam dla was takiego deala, 10 tysięcy łap pod każdym odcinkiem i spoko.
Nie! O.
No, no.
Ała! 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 Nie! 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 O Jezu! O! W dupę! Ja pierdzielę!
<laughs>
O! Półtora serduszka! Nie! A w życiu! Zostaw mnie! Ja w życiu więcej do netheru nie idę! Pierdzielę!
Dobra, ja wychodzę z netheru. Liaj, idziesz?
Ja spadłem, poczekaj!
<laughs>
Ja widziałem fajnie dużo glowstone'a i ja go chciałem zebrać i ja teraz nie wiem, gdzie ja jestem. Goni mnie ognisty pies!
Przecież lubisz pieski, Liaj, o co chodzi?
A! Ale on mnie nie lubi.
<laughs> Co żeś mu zrobił?
Czekaj, gdzie ten glowstone był? On był tam na górę. No spadłem, gast mnie zestrzelił z mojej takiej małej, fajnej kładki i spadłem w dół.
No.
Na szczęście była liana, to mi zamortyzowało upadek, a tak bym zginął. I miałem dwa serduszka i się podpaliłem i nagle miałem półtorej serduszka, rozumiesz?
No, rozumiem, rozumiem. Ty, ale w ogóle wiesz co? Tak chcę nawiązać do tego update'u, że w sumie jedną rzecz to tam modyfikacja przewidziała, że te bloki kości tak będą w netherze.
Tak. To mi się wydaje, że twórcy Minecrafta po prostu...
Dobra. Zerżnęli, podrąbali!
Dokładnie, dokładnie.
Tak jest! Dobra, jesteś tutaj.
Dobra, jestem przy portalu.
Także it's here, go, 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 go. One, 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 one! Lecisz, lecisz, lecisz! Jak ten, jak tacy wojskowi.
No idę, no poczekaj, wciąga mnie tak długo.
Chłopie, jak tacy wojskowi ze spadochronami. Lecisz, lecisz, lecisz!
Mam, czekaj, cyk, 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 to będzie jeden stack bloków. Halo, proszę, czy ja mogę zrobić? Przepraszam, proszę.
Nie, nie.
Proszę stworzyć mi, kuźwa, blok glowstone. Halo, Minecraft.
Laga masz, po prostu przeszedłeś ten, przez nether, musisz poczekać.
Wiem, wiem.
O, u mnie trzymasz na przykład blok glowstone.
Dobrze, mam ten tak. I jeszcze mam drugi. Mam dwa staki bloków glowstone.
Ja też mam sporo, dobra, będzie starczyć.
Jeszcze 15. I jeszcze się, dobra, i 23. No, ale dobrze. I teraz normalnie rozumiesz U, gdzie to kuźwa jest?
Ja sobie tylko zobaczę coś tutaj, cyk.
Chałupa teleporto i jestem.
Ja wiesz co, ja jestem za zrobieniem tych lamp takich specjalnych. Tylko będzie trzeba jasno-zielony, ale to idzie ogarnąć łatwo. I zrobimy stary LEDowy lime lamp na przykład, chłopie.
Lamp specjalnych, ale których?
To zasilasz i to jest taka lampa LEDowa.
Tak, i pewnie nie będą świecić. No, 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 ja już wiem.
Nie no, one chłopie świecą, ja ci mówię normalnie. Są lampy LEDowe, czaisz? <laughs> Ale nie takie RGB. <laughs> O Boże, to było straszne.
Ja już nie ufam. Ja nie ufam żadnym lampom. Czekaj, jaki to jest lamp?
Ty mówisz o...
Lime lamp. Zielona, taka ta jasna zielona.
Okej. Tylko do tego potrzebujemy lime lumar, a to się robi z glowstone'a, redstone'a.
Ale to idzie zdobyć.
Ty! My redstone'a nie mamy, wiesz o tym?
Serio?
No przecież ja ostatnio ledwo co zrobiłem tą lampę redstone'ą, także go jaskinia, normalnie redstone challenge i yellow.
LOL! To zaraz będzie to ogarniane. Ale ja myślę, że to możemy, wiesz co, kolejny odcinek jakoś zrobić sobie z wyjścia.
No tak, no ale zawsze już mamy temat, a tutaj się zajmiemy dzisiaj troszeczkę tym podziemiem i patrz, już masz pomysł na kolejny odcinek. I zrobimy dwa odcinki z jaskiniów, bo tu trzeba, rozumiesz, dużo poeksplorować, poznajdywać redstone'ów, wszystkiego.
No kurde.
I normalnie, rozumiesz, potem robimy dalej magazyn, o na przykład, no i elo. Dobra, yeah. O Boże, chyba przesadziłem. Albo w sumie, czekaj, miałem to kopać tak w dół? Chyba tak, okej.
I to tam miałeś kopać właśnie. No, ale to wcale nie tak, że my dzisiaj będziemy nagrywać więcej odcinków. Nie, co wy?
Wcale nie, wcale nie.
Nie, wcale nie. To jest tak, jak wiesz, jak niegdyś widzowie myśleli.
Po co mnie to amelinium?
My nagrywamy na bieżąco, tak, w momencie, kiedy oglądacie, my nagrywamy, tak. Tak, tak to działa.
Tak, dokładnie. Nagrywamy na 10 minut przed uploadem odcinka. Dokładnie.
Ale wiesz, że są tacy ludzie, <laughs> co tak robią.
No wiem. No kuźwa, ile razy miałem sytuację, że nagrywałem dosłownie z samego rana, jak wstałem, miałem taki zaspany głos, w ogóle wszystko tego, mówię, że nagrywam rano, a ktoś mi napisał, 13:30 to dla ciebie jest rano, to gratuluję. Ja mówię, no tak, bo przecież ja nagrywam dosłownie o 13:30, w tym samym czasie uploaduję odcinek.
<laughs>
No kurna.
Znaczy tak z innej beczki, wiesz, 13:30 może być rano, jeżeli, słuchajcie, pójście spać oznacza 6 rano na przykład, nie? A są tacy wśród nas, którzy tak chodzą spać.
No.
Halo Tylda. O, właśnie przylagowaliśmy, kopiąc jednocześnie tyldą. Dobre, panie, ale takie coś by się przydało, nie?
Co to? Rock rot ore. To tego nie znam jeszcze.
Czekaj, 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 czekaj. Lijaj, no poczekaj, Rokrot Druidcraft. <gasps> Będziemy mogli brody zapuścić?
Co?
No Druidcraft, chłopie. Czekaj, tu są jakieś Soulfire.
Daj, ja chcę brodę.
Zara.
Ja chcę brodę.
O stary!
Wreszcie mój...
O stary! Czekaj, ja muszę ten crafting sprawdzić. Tylko ty, dobra, to trzymaj to, bier.
Jak to się wpisuje? Co to jest?
Małpa i druidy coś tam wpisujesz i masz całą modyfikację.
Dyruj. A, małpa. Małpa, dyruj.
Małpa, druid i masz wszystkie rzeczy z Druidcrafta wtedy.
Okej.
Ja pójdę przespać, bo noc jest.
Co to jest? To jest Moonstone, to jest te, tu lina, okej.
A biada ktoś napisze, że nudny odcinek.
Ale tu nie ma nic takiego.
No właśnie nie widzę, nie?
Nie ma brody.
A nie, to my se zapuścimy, jako że będziemy broidami.
Oszuk.
Druid! Ty, ja ci coś pokażę, słuchaj.
Broidami.
Co ta modyfikacja dodaje? Pa, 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 pa.
To widziałem, to mi się bardzo podoba to drewno i to drewno będzie tutaj, rozumiesz, na ziemi.
Tada! <laughs> Ale czy ty widzisz, co zrobiłem z tym drewnem?
No...
Masz dla porównania.
No tak, no że widzę, że jest więcej jakby w nim logów, czy coś takiego jakby.
Słojów. No, można przekraftować na takie wzorkowe. Ja pierdzielę.
Ty, a to więcej drewna na to idzie, czy to idzie tyle samo jakby, w sensie...
Czekaj. Szybka matematyka. Biorę 4. Przekraftowuję. A nie, to się nie tak robi. To czekaj, to było w linii. Nie, chyba dostajesz z powrotem tyle, ile wydasz, wiesz?
Aha, no to dobrze. Ty, ale ja kobla mam, ja pierdziu. Dobrze, to się przyda ewentualnie na ściany.
No.
Mam łopatę? Nie mam łopaty, dobra. Ręką.
<laughs>
O!
Witam milorda, dzień dobry.
Co?
No Lama Adventure, nie?
Pod ziemią?
W sensie ja go zamknąłem.
Pod ziemią był?
Ja go tu zamknąłem.
Aha, okej, no.
Chłopie, to jest nasza Lama Adventure przecież.
Nie, bo tak nagle wszystko to było, kurde.
Zobacz, obraził się, obraził się.
Dzień dobry, mam dla pana koper. Chcesz pan koper? Bierz pan koper.
Kto ma koper, niech da koper, koper, kurde daj.
Nie? Nie podoba się koper? To bieramy aluminium, kuźwa. Albo baksuritę, albo tinore, panie. Wszystko... Nie chcę. Pa, jaki wybredny.
Dobra, panie, hono, tu musimy zrobić ten magazyn w końcu. To może ja się zajmę tutaj ściankami tego zejścia. Tylko myślę sobie z czarnego.
Ja się zastanawiam, na jaką głębokość w ogóle zrobić ten poziom tutaj, nie?
Wcale niedaleko jakoś, wiesz? Oh shit.
Ja!
O nie, bo to... <laughs>
Ja!
Liaj!
Co?
Chyba trochę za dużo skopałem. <laughs>
Ej, dlaczego? Czekaj, czemu to są dziury w ogóle? Aha, okej, dobra, nie.
Dobra, połatam u góry.
Ale nie, to dobrze, bo jak będzie rozkopane, będzie dużo przestrzeni i będzie można ładne, otwarte schody zrobić. Ale to wygląda strasznie. Mam zawalony ekwipunek. Halo, Houston, I need skrzynka, idę do skrzynki. A, tu ci pomogę, dobra. I.
To musimy połatać, bo wiesz, bo się okazuje, że to grasa i dyrta jako jeden blok rozpatruje.
Ty właśnie, to mnie tak zdziwiło trochę, no. Czemu tak? I.
Dobra, łatanko tutaj. Ty, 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 ty.
Ua. Ty, a wiesz, najlepsze jest to, że to ręką można wykopać w ogóle, nie?
No.
I w ogóle mi głodu nie ubyło, to też ciekawe.
Dobra, dobra, także mamy tyle, pięknie.
To nie wiem jak to.
I tam mamy, słuchaj, miejsce na postawienie wszystkich tych ścian. Tylko musimy pomyśleć, z jakiego koloru my chcemy te ściany tutaj wokół schodów samych.
Mamy wciul cobblestone'a, można by zrobić... Coś można z cobblestone'a zrobić? Pokaż mi to cobblestone.
Spójrzmy stronę. Znaczy, to był dziwny dźwięk strasznie.
Cobblestone, cobble, cobble.
<laughs> Można by te slaby pionowe zrobić, żeby takie ściany były takie. Czekaj, musimy sprawdzić w ogóle.
Te wole ci chodzi, czy nie?
No, te wall, walli. <laughs> Wall i I. <laughs> Ty, ty, ty.
Kurczę, nie ma tutaj nic takiego, magenta, alabaster, ale to wszystko się robi z jakichś innych, bo mi nie chce pokazać w ogóle receptury. Bazalt, cobble, nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie. Nie, nie, jeszcze raz, kurna, nie. Dobra, no to nie, no to nie, no to ja, no to...
Ja ci pokażę, liaj. Normalnie pa, technologia. Ta, da, da. Pół bloki.
O Jezu, to jest tak dziwne, jak ja widzę półblok, który jest postawiony pionowo, że... Uch, niszczy mi to mój mózg.
No.
Po prostu. Ale fajnie to wygląda w sumie na swój sposób. To takie, no nawet... To czekaj, to się jak to się robi?
Robisz półpłytki, później je u góry ustawiasz, z góry na dół, żeby zrobić takie pionowe.
Aha, czyli jakby receptura jest taka jak zawsze, nie? Tylko po prostu stawianie jest inne.
Tak. Znaczy nie, najpierw robisz półpłytki, później z nich robisz jakby takie pionowe półpłytki. Półbloki.
Pół bloki, okej, dobra, czekaj, zaraz.
Lama suń dupę.
Kurnie!
Lama suńże się, no!
Tak, aha. Aha.
O, i w ten sposób zaoszczędzimy trochę miejsca w środku. Tylko myślę, właśnie z cobblestone'a to robimy.
Nie rozumiem.
<laughs> To jest piękne zdanie.
<laughs>
Aha! Aha! Tak to działa. No to nie wiem.
Kaktus Paste'a tutaj miałem, nie wiem po co, ale okej. To słuchaj, ja przepalam tutaj trochę tego. Mamy dużo tego Darkwooda i mamy tutaj duży ten las. Ja bym powrzucał po prostu tutaj normalnie drewno i poprzerzucał kobla i przepalił tego kobla na stone'a i z tego stone'a zrobił stone bricki i polecimy klasykiem kuźwanie jakieś kombinacje alpejskie, nie wiadomo co.
Tak. Tak. Tak.
Już wystarczy, że podłogę będziemy mieli jakąś fikuśną, wiesz.
Alpejska zieleń. <laughs>
<laughs> No dokładnie. Czekaj, gdzie to było? Aha, już wiem, dobra, nieważne. Skojarzyłem fakty. Dobra, to tu się będzie przepalać, 6 piecyków.
Dobra, ja tutaj patrzę se w inne rodzaje kamięty.
O, mam pomysł. Mam pomysł.
To brzmi strasznie.
Tylko ty, powiedz mi, czy można tą twoją magiczną konewką
No.
stworzyć, wyrosnąć liany?
Tak.
To patrz, liany łączymy z koblem, robimy mossy cobblestone, nie, mossy cobblestone i chłopie łączymy stone bricka, cobblestone'a i mossy cobblestone'a, chłopie.
Mossy Stone. Ooo. Ja pierdzielę, hopie, to już jak rozwinięta matematyka jaka tam, ja zaraz się normalnie pogubię.
I normalnie rozumiem, ja zrobię takie ładne ściany, takie, rozumiesz, że będzie w tle będzie cobblestone z mossy cobblestone'em, a na zewnątrz bardziej, do wewnątrz będzie, rozumiesz, taki stone brick i będą elementy ze stone bricka i to takie dobre będzie.
Uuu. I to będzie takie dobre!
<laughs> Takie dobre, że będą z nieba, no te, no rozumiesz.
Że creepery będą z nieba latali i one będą mówić, jakie to jest zarąbiste!
<laughs> Dokładnie. I żeby ci zobrazować dokładnie, to ja sobie wezmę tutaj tego stronę.
Dobra, czy mamy jakąś lianę? Od tego zacznijmy.
I właśnie tu się pojawia problem.
<laughs>
Poczekaj, może jak... Czekaj, pierwsza skrzynka, nie?
Jakie bagna, może czekaj, zobaczę na mapę.
Portalo Uno Darkwood to jest chałupę. A Darkwood Forest to jest tutaj niedaleko i tutaj nie ma żadnych lian.
Liain?
Lian?
<laughs> Liainy?
Lia idzie po liany. Kurczę, tutaj nie ma niestety.
Dobra. Ej, a w ogóle ten, mam do ciebie pytanie takie techniczne.
No.
Czy oglądasz Superhero na przykład filmy?
Superhero filmy? Nie do końca rozumiem, w sensie, że...
O superbohaterach, Superman i tak dalej.
Da, zdarzyło mi się parę...
Słuchaj, bo ostatnio wyszedł animowany, ale jeszcze chyba nie ma w polskiej wersji.
No.
Ekranizacja komiksu Superman The Red Son, czy jakoś tak, gdzie trafił do Rosji. I jest tym, Boże, no wiesz, bo no, sierp i młot ma zamiast tego swojego symbolu na tym, więc kurczę, zarąbisty komiks został ten.
Okej. No rozumiem, rozumiem. <laughs>
Ja sobie czekam, aż to będzie w jakiejś polskiej wersji gdziekolwiek do jakimś tym do obejrzenia, bo zarąbisty, tam masz wszystko, tam masz siły powietrzne, zielone latarnie, w ogóle.
Mam liajny.
Liajny masz? <laughs>
Mam liajny, bo mam dżunglę, tylko muszę sobie najpierw waypointa ustawić, wrócić do bazy po jakieś te nożyce, bo <laughs> nie wziąłem nożyc.
Ja tu krowy widzę przy nas. Ty, ja łapię te krowy, bo my będziemy ser robić.
Bier, panie, bo tu trzeba... Ser? Aha, no dobra, nieważne. Znaczy bier te, bier, jak to się nazywa, te, no, do zagrody je, no!
No, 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 ta, ta, da, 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 da.
Cocktail. Cocktail, tak.
Koktajl, co ty jakiś koktajl dziwny robisz?
Nie, koktajle to są te takie przy jakby bagiennych takich rzeczach takie.
Koktajl? Okej, okej.
Nie wiem, jak to ci wytłumaczyć, bo sam do końca tego nie rozumiem.
<laughs> I widzisz, czy jakby nauczyciele w szkole takie zdanie <laughs> powiedzieli, straciliby koronę?
A to płat.
Tak.
<laughs> Tak.
<laughs>
Dobra, to damy sobie tutaj dark green i tu będzie liajny.
Jajny, dobra, słuchaj, ja sobie tutaj wracam teraz z naszymi nowymi zwierzątkami, pupile.
Chałupa teleport, ja muszę sobie nożyce zrobić.
Ty, Lijej, chodź zobacz, dalmatyńczyki znalazłem. <laughs>
Idę, czekaj, bo zapadam się pod ziemię jak przy każdym teleporcie. Ui!
Uj! <laughs> Uj! <laughs>
O, jestem, dobra.
No. Za domem jestem, za domem, jakiś szlak był.
Znaczy jeszcze mnie nie... Co? Nie, słyszałem Endermana, który się tepnął. Myślałem, że jakiegoś przypadkowego zobaczyłem. Dobra, idę, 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 idę. Co tam masz? Co tam masz?
Dobra. Zobacz.
A to jest ta. Ja mówię, że to jakby ona była fioletowa z białymi tymi, to by była Milka normalnie.
Fuck. Dobra, trzeba skopać na razie dół, gdzie je wrzucimy.
Dobra, bez tyldy, bez tyldy, bez tyldy, bez tyldy.
Bez tyldy.
<laughs>
Liaj, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. O, jeden. Dobra, czekaj, tu wrzucam dwa. Schodzisz tam. Choco brownie.
Ale czekaj, a jak ty, że się przywołał w ogóle, halo?
Na zboże.
Masz... A, dobra, to się zajmij ten, ja idę po te liajny, bo to liajny trzeba ogarnąć.
Jasne, jasne. Ale słuchaj, 21 minut odcinka, jak to tak się... Nie, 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 nie. It's koniec, ende, ende, do zobaczenia w kolejnym odcinku już w sobotę, uliaja! Także dzięki za oglądanie.
Do następnego, papatki!
Do zobaczenia, cześć!
Cześć!